Towarzysze, obywatele, ludu pracujący stolicy, witam Was w imieniu Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej,
Powodów nie wszystko pamiętam. To może i dobre jest.
Tak jak to jest, tak? Co lepiej mieć Alzheimera czy Parkinsona, tak?
Wszystko jedno.
Nie. Nie, kochany. Lepiej jest nie pamiętać, że się wypiło, niż wszystko wylać.
Ja znałem tą wersję, że wszystko jedno, bo czy wylejesz piwo, czy zapomnisz, że go postawiłeś, to jedno i to samo.
Nie, no jak zapomnę.
Z podstawówki. Nie płaczcie, dziewczyny, Iwona, jeszcze nie, jeszcze nie, bo tu już widzę, już zaraz będziesz płakała, nie, Iwonko, nie,
Nie będę płakała, ale słuchaj, wiesz co, ja bardzo długo trzymałam te swoje rzeczy.
A miałam złote myśli, tylko mnie ktoś ukradł.
Ale wiesz co, ja jeszcze trzymałam?
Rysiek, oddaj złote myśli.
Swoje.
Słucham?
I jak znajdziesz moje buty, to też je oddam.
A czy ja
Kto to się wpisał? Ja czy Gaworska?
To jest Gaworska, to jest Gaworska.
Irenko, a czy jedno takie skandaliczne zdjęcie, którym tutaj cieszyłaś Iwonkę, mogłabyś mi pokazać?
Nie, to jak się całujecie? Ależ oczywiście.
Janusz Bartosiński.
Ale zobacz.
No przepraszam.
Kurczę, wiesz co? Ja go widuję w sklepie dwa razy w tygodniu.
Przy ludziach, na placu zamkowym całowaliśmy się, a teraz mówię, ale myśmy się nie całowali. Iwonko, za późno takie twierdzenia rozstrzygać. Za późno. Ja chcę to zdjęcie widzieć. Jeszcze w twojej własnej twarzy jest, wystąpisz, bo tak ostatnio te twarzy miałeś, no.
Takie jakieś czapki
I kapeluszy.
Ale to takie z PRL mi się mało kojarzy. Też.
Tak, ja będę znowu babcia 12 kwietnia. Mniej więcej.
Dzień kosmonauty?
Idziemy, nie wiem, ale będę.
Ja to dziadkiem zostanę, jak mój syn będzie miał jeszcze 5 lat więcej i mu chyba tam wiesz, palimy.
I na forum.
Na
Forum pójdzie, ojej.
I niech, wiesz co, i niech nam wszyscy zazdroszczą, którzy tutaj oczywiście, że nie
Musisz się
Ja się zaczynam błyskać.
Czy ty jesteś pewna?
Że ty.
O, to zdaje się nie jest kategoria twojego męża.
Rysiu, patrzy na nie.
Nie,
Bez przesady.
Jesteś głupy, co ja?
Całować się
Nie, ja już leżała, ty się
Nie chcą ciebie, jak nie będziesz miał czapki, wiesz, za mundurem pan
Nie, te czapki są, słuchaj, to są czapki komunistów. One są za małe na moją głowę.
No, ale zobacz, jaka duża tutaj ma takie.
No, ale
Janusz, bo ja się błyskam.
A, to ja tobie czy ty mi?
Dobrze, dobrze.
No gdzie Iwonka, czekaj.
I wujka
Rysiu, zostań tak, bo ci głowę ucięła.
Głowa nie ma znaczenia. To nie ta sytuacja.
Słuchajcie, ja wam jedno powiem. Dobrze, że mamy neutralnego gościa, który może zaświadczyć, że nic złego nie było.
Taki płochliwy jesteś.
Bo ma troje
Teraz nie róbcie zdjęć. Nie zdążyliście zrobić.
Z kim się całował?
Było.
Gorzko, gorzko.
No weź, no Marek, albo jesteś facet, albo...
Za późno.
Za wcześnie, cholera!
A co my wiemy o twojej żonie? Co my wiemy o twojej żonie?
Słucham?
Co my wiemy o twojej żonie?
A to Rysiu, Rysiu,
Ja o niej mało wiem.
Ja tylko wiem, że jego żona 6 lat trenowała karate.
Naprawdę?
Marek, bądź facet i weź całuj jedną z dziewczyn jeszcze.
A dziewczyny może mnie, ale słuchaj, ja widzę tam Fidela w tym szybie.
Weź się nie fideluj, tylko całuj dziewuchy, no.
Całuj dziewuchy, bo jak nie, to ja pójdę cię będę całował.
Jasiu, Januszku, chodź, ty moje skarby.
Dziewuchy, nie ciebie, dziewczyny, nie ciebie.
Dobrze, koniec zabawy.
Milenko, chodź teraz. Janusz, ja się strasznie świecę.
Gdzie?
Baterią. A Nienka mówiła, że daleko masz jeść.
Tu niedaleko.
A to idź teraz, dopóki możesz.
A z kim?
Ja z tobą pójdę, jak chcesz.
Dopóki jeszcze
Chcesz?
Dobrze, Januszku,
Wiesz, że ja mogę i chcesz ze mną iść.
Ja pójdę z tobą.
To ty aż tak bardzo chcesz.
Spodobało im się.
Markowi się spodobało.
Nie mów nic, zabawa trwa. Świat się kręci, a my z nim. Starta płyta gra, zapomniany dawno hit. Daj mi tę noc, tę jedną noc. Daj mi tę noc, tę jedną noc.
W ciepłych
Troski śpią, utrudzone szarym dniem, a tu w dłoni druga dłoń i nadzieja w szkle.
Daj mi tę noc, tę jedną noc. Daj mi tę noc, tę jedną noc.
Gdzie się podziały tamte prywatki niezapomniane? Elvis, Sedaka, Speedy Gonzales albo Diana. Pod paltem wino, a w ręku kwiaty, wieczór, bambino i ty. Same przeboje, czerwony gitar, tak bardzo chciało się żyć. Gdzie się podziały tamte prywatki? Gdzie te dziewczyny, gdzie tamten świat? Gdzie się podziały nasze wspomnienia tamtych szalonych, wspaniałych lat? Rodzina w kinie na drugim seansie już z nudów ziewa. Tutaj Polanka, Stonesi, Beatlesi, Cliff Richard śpiewa. Tuż przed maturą kwitły kasztany, żyło się tak jak we śnie. Gdzie te prywatki niezapomniane? Czy jeszcze pamiętasz mnie? Gdzie się podziały tamte prywatki? Gdzie te dziewczyny? Gdzie tamten świat? Gdzie się podziały nasze wspomnienia tamtych szalonych, wspaniałych lat?
Gdzie się podziały tamte prywatki? Gdzie te dziewczyny? Gdzie tamten świat? Gdzie się podziały nasze wspomnienia tamtych szalonych, wspaniałych lat?